Jakie są ryzyka związane z kopaniem kryptowalut? Największym ryzykiem jest to, że po prostu dobierzesz nieodpowiednie projekty do kopania. A dobór takich projektów to nie jest taka prosta sprawa. Musisz sprawdzić tokenomię projektu, zastanowić się, w jaki sposób ta inflacja będzie się rozkładała w czasie, no i też jak zadziała prawo popytu i podaży. Musisz sprawdzić, czy dany projekt wpisuje się w odpowiednią narrację, w odpowiedni trend. No i też musisz siedzieć bardzo głęboko w tym rynku, żeby wiedzieć, jaka narracja, jaki trend buduje się pod dany cykl i będzie w cudzysłowie najbardziej grzać rynek, tak? Czyli ludzie będą najchętniej inwestować w ten trend. Ten popyt na projekty z danego trendu będzie najwyższy i będą wzrastać najszybciej i najwięcej na wycenie. Musisz sprawdzić team, jaki stoi za tym projektem, no i co sobą reprezentuje, czy już wcześniej robił jakiś projekt, czy z powodzeniem, czy też nie. Musisz sprawdzić kapitalizację rynkową tego projektu, to czy już jest wylistowany na jakichś giełdach, czy też nie jest wylistowany, jeżeli tak, to czy szykuje się do jakiegoś listingu, kiedy, czy w ogóle już jest na giełdzie kryptowalutowej, czy też nie, czy dopiero można go kopać, a nie można jeszcze kupić i to jest bardzo dobra sytuacja, pod warunkiem, że jednak spełnia projekt różne inne warunki. Trzeba sprawdzić, czy posiada jakieś community, czy to community jest zadowolone z tego, co robi team, czy jest dobry sentyment, czy jest duże, czy jest też małe. Lepiej zdecydowanie jest, gdy jest mniejsze, gdy dopiero będą napływać jakby nowi użytkownicy, którzy będą też kupować ten projekt, dzięki czemu popyt będzie przewyższać podaż, no i projekt będzie wzrastać na wycenie. Tych czynników, które trzeba wziąć pod uwagę, jest bardzo dużo, więc sam zastanów się nad tym, czy jesteś w stanie to zrobić w odpowiedni sposób. Czy jesteś w stanie to połączyć z aktualną pracą, biznesem, który prowadzisz, swoim życiem osobistym. Jesteś w stanie zagłębić się w ten rynek na tyle głęboko, żeby podejmować właściwe decyzje. Jeżeli nie, to wtedy my robimy to za Ciebie, gdzie u nas znajdują się specjaliści, którzy są na rynku kryptowalut już od sześciu, siedmiu, ośmiu, dziesięciu lat. Wiemy dużo więcej i dużo wcześniej niż przeciętny użytkownik rynku kryptowalut. Jeżeli interesuje Cię kopanie kryptowalut i chciałbyś się dowiedzieć więcej na ten temat, to zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć.